Hejo! Jestem Nikola z kanału Jestem na Tak i witam Was w kolejnym filmie, a dzisiaj będę sprawdzać po roku film pięćdziesiąt książek, które chcę przeczytać. Właśnie będzie sprawdzanie, ile udało mi się przeczytać, bo wcześniej jak robiłam sto książek, które chcę przeczytać, to tak połowę przeczytałam, więc stwierdziłam, że pięćdziesiąt będzie dobra. No i właśnie minął rok od tego filmu, trzeciego sierpnia wrzucałam poprzedni, więc minęło już dwadzieścia dni plus, <laughs> więc sprawdźmy, co tam było i oczywiście po tym sprawdzeniu zrobimy kolejny film, kolejne pięćdziesiąt książek, które chcę przeczytać. No, więc dobra, sprawdźmy, co tam mówiłam, bo już nie pamiętam. A jak ja się cieszę, że już nie ma upałów i mogę założyć bluzę. Dobra, czekajcie, film muszę znaleźć. Dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, że przeczytam z tego trzydzieści. Stawiam trzydzieści, ale możliwe, że uda mi się dobić do czterdziestu kilku. Ajajaj, ale byłam pewna siebie tamten film tworząc. Sprawdźmy to. Dobra, zaczyna się. Dobra, zaczynajmy, po co gadać. Gabriel, Jennifer L. Armentrout. Gabriel, to pół książki zaznaczę, bo zaczęłam to czytać i dotarłam gdzieś do połowy, ale po połowie stwierdziłam, że nie będę tego dalej czytać, ponieważ jak pierwszy tom był dziwny, ale nawet spoko, tak drugi tom już wydawał mi się totalnym dnem i nie byłam w stanie przeżyć zachowania Gabriela i w ogóle tego wszystkiego, co tam się działo, i porzuciłam tę historię. Zdradzieckie serce Mary E. Pearson. C D. Zdradzieckie serce mam, ale nie zdążyłam przeczytać. <laughs> Nią Melissy Darwood. Ostatni Namsara, Kristen Ciccarelli oraz Uwięziona królowa tej samej autorki. Cedynio oraz Ostatniego Namsarę również posiadam, ale nie zdążyłam przeczytać. Kurczę. Przeczytam. <laughs> Cień nocy Debory Harkness oraz Księga Życia Debory Harkness. Co to była za seria, ludzie? Czy ja robiłam o tym film? Wydaje mi się, że gdzieś tam mówiłam w jakimś podsumowaniu. Na pewno robiłam o pierwszym tomie vlog czytelniczy. Czytałam książki i porównywałam do serialu. Serial był świetny, ale jak przeczytałam trylogię, to było naprawdę coś. Świetna, świetna seria. Musicie koniecznie przeczytać. To jest coś super. Czekam z utęsknieniem na drugi sezon serialu, ale z tego co wiem, to będzie chyba dopiero w styczniu. Jest mi smutno.
Ale czekam. Dark Dawn Jaya Kristoffa. Dark Dawn, czyli bez świt, chyba dobrze to mówię. Wyszło dopiero jakieś kilka dni temu, jakoś czy kilkanaście, więc będzie czytane. Zamówię to i przeczytam, dokończę serię. Też, też dobra seria, taka dosyć mroczna. Zły Król Holly Black. Obsydio Jaya Kristoffa. Zły Król przeczytany, nadrobiłam i królowe, Królową Niczego również, ale chyba tego nie dodałam, chyba że później, nie wiem. Mówiłam o tym w ostatnich podsumowaniach, a Obsydio nadal czeka. Żniwiarz czwarty tom, Droga dusz, Paulina Hendel. Żniwiarza przeczytałam i finał, y, piąty tom też przeczytałam, więc ue, i w ogóle co to było za zakończenie. Macie film na ten temat na kanale i teraz czekam na zapomnianą księgę, kolejny tom. To było coś. Everless Sary Holland. Everless, y, nie, bo to jest drugi tom, tak? Pierwszy czytałam, ale drugi. Chyba że... Bo Everless, tak, to Everless czytałam, to, to był pierwszy, sorry. Ta książka nie była taka zbyt wy wybitna, to nawet o niej zapomniałam, <laughs> ale przeczytałam, dobra. Postscriptum Mileny Wójtowicz oraz Vice Versa Mileny Wójtowicz. Boże, Postscriptum i Vice Versa Mileny Wójtowicz to było coś naprawdę świetnego. Są to dość niszowe książki, w sensie, że mało znane, tak mi się wydaje, bo nie widziałam ich zbyt dużo gdziekolwiek, ale naprawdę fajny humor i w ogóle paranormalne postaci, które tam się przewijają w tle, naprawdę, naprawdę yy, fajna seria, taka krymini- kryminalno-paranormalna, komediowa. Świetna, świetna. Pod taflą Louise O'Neill. Pod taflą przeczytane. Uważam, że ona była słaba, nie warta uwagi i w ogóle miał być to retelling Syrenki, a dostałam tak naprawdę opowiedzianą tą samą historię, tylko w formie pisanej, po prostu jako powieść. Mm. Poza tym były tam momenty, które były takie mocno na siłę tworzone, tak jakby ktoś przyszedł do autorki i powiedział: słuchaj, jest taki koncept, napisz to, i ona napisała, plus rzuciła dwa motywy, które muszą być, tak na siłę, typu y, feminizm i jeszcze jakieś tam, y, jeszcze jakaś tam tolerancja, coś tam. Mm, I kiedy są takie motywy w książce same z siebie, no to fajnie, ale jeżeli one są tak na siłę dopchane, byleby się było poprawnie politycznie, to to widać i to nie jest fajne, więc no ta książka nie była dobra. Miasto snów Adama Fabera. Miasto snów zaczęłam, więc to już będzie połówka kolejna, ale nie skończyłam, bo jednak stwierdziłam, że jest to już dosyć taka historia bardziej dla młodszej młodzieży i nie ciekawiła mnie aż za bardzo. Jedyne takie miejsce Klaudii Bianek. Jedyne takie miejsce Klaudii Bianek przeczytane i naprawdę, naprawdę ciekawa historia. Chyba e, najlepsza z tej serii. E, wiecie, tam jedyne takie miejsce, ocalało tylko serce i tak dalej. No, bardzo, bardzo mi się podobało. Zenit Lindsay Cumming i Saszy Alsberg oraz Nexus tych autorek.
Zenit przeczytany, Nexus w połowie, więc kolejna połówka. Zenit mi się podobał, ale dużo bardziej pod koniec, bardzo wolno się rozwijał i nie wiadomo w ogóle, o czym jest ta historia. Znaczy się, no było jakieś tam sci-fi i w kosmosie coś tam się działo, piraci i tak dalej, ale dopiero na koniec dowiedzieliśmy się, kto jest wrogiem i przeciwko i za co będziemy walczyć. Mm, a drugi tom jakoś tak zaczęłam i nie skończyłam. Z ciszy Martyna Senator, Faleng ciszy przeczytane, Fallen Crest próba nie. Próba Tijan, Książę Cieni Aleksandry Polak, Książę Cieni przeczytane i nawet miałam patronat. Trylogia Mocy i Szału, tom trzeci, Moc Anny Lewickiej. Moc, moc, trzeci tom, Boże, to był szok i niedowierzanie, w ogóle macie vloga czytelniczego z tym. Trylogia cała jest świetna, pierwszy tom, mua, mój ulubiony. Kolejne mają więcej napięcia i więcej akcji, ale no, były momenty, w których musiałam rzucić książką. Szara Siostra oraz Święta Siostra, czyli trylogia Marka Lawrence'a. Ja naprawdę myślałam, że przeczytam tę trylogię w tym roku, ale się nie udało, nadal czekam. Iskra Alice Broadway. Iskra to drugi tom. <laughs> Mamy nawet trzeci też, ale nie przeczytałam. Blada Śniąca oraz Zakon Drzewa Pomarańczy Samanty Shanon. Blada Śniąca, tam chyba to czytałam, to była mała ta... Mała taka nowelka, przeczytana, ale Zakon Drzewa Pomarańczy zaczęłam i to było tak toporne, że nie byłam w stanie tego już przeczytać. Zostawiłam to, zostawiłam z myślą, że przeczytam dalej, ale później trafiłam na opinię wielu osób, które pisały, że jest na siłę taki feminizm robiony i to w złym słowa tego znaczeniu, ponieważ nie jest y, silna kobieca postać po prostu, bo jest silną kobietą, tylko jest silną kobietą wzorowaną na męskim bohaterze, po prostu jest męska i dlatego jest silna, bo jest męska. A przecież kobieta nie musi być męska, żeby być silna. Y, no i to tak y, w ogóle w tej opinii było tyle słów takich światopoglądowych, z którymi no ciężko się nie zgodzić, że stwierdziłam, że na razie dam sobie spokój z Samanthą Shannon. No chyba że będzie kończyć wreszcie y, Czas żniw, to wtedy przeczytam. <laughs> Dobra, trzydziesta, jesteśmy gdzieś w połowie, ile przeczytałam, nie wiem, podliczę na koniec.
Dzikie dziecko miłości Anety Jadowskiej.
Dzikie dziecko miłości tutaj mam. Przeczytane noweleczki po Dorze Wilk, bo przeczytałam heksalogię, uuu, dobre. Kej oraz Dynia i Jemioła Anety Jadowskiej. Wangenful Victorii Schwab. Nie wiem, jak to czytać. Czwarty tom z serii Czas Żniw podobno ma być niedługo, więc wpisałam Samantha Shannon. Crescent City. Nie było czwartego tomu, oszukali mnie, nie doczekałam się. J. Maas. Mam nadzieję, że Wydadzą to w przeciągu tego roku, dlatego to wpisałam. O, księżycowe miasto, co to była za książka? Macie film na kanale i widać, że Sarah J. Maas cieszy się dużą popularnością, bo był ponad y, tysiąc wyświetleń ten film. <laughs> Tak, był miesiąc przed premierą, dostałam e-booka od wydawnictwa i w ogóle, o, co to była za książka? Czekam na kolejny tom. Imperium Ognia, Pochodnia w mroku oraz a, Reaper at... Dobra, pierwszy tom przeczytany, drugi w połowie i odrzuciłam, bo drugi już mi się wydawał taki strasznie meh. Pierwszy przeczytałam i był taki okej, okej, trochę na siłę, ale czytam. A drugi to już w ogóle mnie nie tam, znudziłam się tym. Nie wiem, wydawało mi się to takie... No jakbym czytała to z jakieś pięć lat temu, to by mi się pewnie by super podobało. Łzy Mai oraz Spektrum Martyny Raduchowskiej, Ostrze Zdrajcy, Cień Rycerza oraz Krew Świętego Sebastiana de Castell. Czemu wszyscy muszą mieć takie trudne nazwiska? Bad Boys Girl, tom piąty Blair Holden. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie. Pieśń Syreny Aleksandry Christo. Magia Cierni Margaret Rogerson.
Magię cierni nadal mam na oku.
The Princess and the Fangirl Ashley Poston. Nowa era Fangirl przeczytałem. I jeszcze czeka na mnie trzeci tom, Zaczyna Bestia. A początek Giovanna i Tom Fletcher. Dziewczyna taka jak ja, Ginger Scott. The Traitors Kingdom, tom trzeci Pocałunku Zdrajcy. Tom trzeci Pocałunku Zdrajcy ma niedługo wychodzić dopiero. Oraz ostatnie Save Me Mony Kasten. Kurczę, myślałam, że więcej przeczytam. Policzmy, ile tam przeczytałam. Wy już pewnie widzicie. Dobra, przeczytałam z tego, co mi wychodzi, dwadzieścia i pół książki. Słabo, słabo, <laughs> nie doszłam do tych trzydziestu czy czterdziestu kilku. Byłam zbyt pewna siebie. Ale jak to jest, że jak robię sto książek, które chcę przeczytać, to przeczytuję trzydzieści, czterdzieści z tej listy, a jak robię pięćdziesiąt, to też wychodzi tylko połowa. Hmm, a nawet mniej. Dlaczego? Ale jak y, ostatnio zaznaczałam na GoodReads, chociaż tam mam trochę opóźnione zaznaczanie y, ilość przeczytanych książek, to już byłam ponad pięćdziesiąt w tym roku, bo też tam zaznaczyłam pięćdziesiąt, już chyba miałam sześćdziesiąt coś. Tylko po prostu inne książki były na tapecie, no trudno, no. Kurczę, czy jest sens w ogóle robienia kolejnej listy w takim razie, skoro nigdy nie dobiję do tych pięćdziesięciu? Wy odpowiedzcie mi na to pytanie, czy jest sens robić kolejną listę pięćdziesięciu książek, które chcę przeczytać na kolejny rok? Jeżeli tak, to zrobię. Jeżeli już nie ma, to darujemy sobie, więc chcecie czy nie? To ode mnie tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Bajka! Yy,